Jako ludzie jesteśmy istotami ograniczonymi. Nie zawsze to do nas dociera, ale są takie momenty, kiedy szczególnie mocno nas to dopada. Właśnie wczoraj przeżyłem coś takiego. Ze względu na zaangażowanie w kampanię wyborczą, jestem pochłonięty tymi myślami, zaaferowany sprawami debat, nowych informacji, skupiony na wymyślaniu jakichś nowych pomysłów, jak jeszcze można by przekonać ludzi. I główne moje myślenie gdzieś kręci się wokół tych spraw. Wczoraj rano otrzymałem telefon od mojej siostry w Chrystusie z naszego kościoła, która ze łzami w oczach mówi mi, że jej tato wreszcie się nawrócił po wielu latach modlitwy, świadectwa, różnych takich zabiegów, przekonywania, zachęcania, by chodził na spotkania kościoła. Wreszcie coś w nim pękło i postanowił ukorzyć się przed Jezusem. Tak sobie wtedy pomyślałem, że my ludzie mamy taką właśnie ograniczoność. Jak myślę o tych sprawach politycznych, o tym wymiarze takim ogólnopaństwowym, to gdzieś mi znika jednostka, gdzieś troska o zbawienie jednego konkretnego człowieka gdzieś w tym wymiarze mi znika. Tutaj główne procesy myślowe są skupione i gdyby przerzucić taką właśnie naszą tą cechę na Boga, no to byłoby nam bardzo źle, bo Bóg zajmowałby się takimi wielkimi sprawami tego świata, no a gdzieś jakieś nasze drobne sprawy, to by tam, jak miał trochę spokoju, to by się nimi zajął, a tak zapewne by je lekceważył albo zapominał. I niestety wielu z nas ma właśnie taką wizję Boga, że myślą, że Bóg to się zajmuje jakimiś wielkimi, ważnymi sprawami, a moje sprawy, te ciężary, problemy, z którymi ja się zmagam, to są dla Niego w ogóle nieważne. Rzeczywistość jest na szczęście albo dzięki Bogu o wiele wspanialsza. Tu mam dylemat, jak powiedzieć dzięki Bogu, że On jest Bogiem. Jest to tutaj <laughs> pewna tautologia, dlatego mówię na szczęście, ale przechodząc do istoty rzeczy, Bóg nie jest do nas podobny. Jego myśli absolutnie górują nad naszymi myślami. Taką prawdę znajdujemy zarówno w Starym Testamencie, kiedy Dawid na przykład, zastanawiając się nad wspaniałością stworzenia, nad tym, że sam został tak cudownie stworzony, to jest Psalm 139, w 17 wersecie mówi: Jak niezgłębione są dla mnie myśli Twe, Boże, jak wielka jest ich liczba. Jak wielka jest ich liczba. Przelatują nam przez głowę tabuny różnych myśli, ale tak jak wcześniej powiedziałem, i tak gdzieś tam koncentrujemy się na jakimś odcinku rzeczywistości, a pomijamy resztę.
A Bóg w sposób doskonały troszczy się o całą rzeczywistość. To jest coś niepojętego. Absolutnie wykracza to poza nasze rozumienie. I tak, jak mówię, zarówno medytując nad naturą Boga, nad Jego wspaniałością, autorzy Starego Testamentu zachwycali się Nim i oddawali Mu chwałę. Tak można to samo zobaczyć w Nowym Testamencie. List do Rzymian, 11 rozdział od 32 wersetu. Apostoł Paweł, znowu zastanawiając się nad wyrokami Bożymi w sprawie Izraela, wreszcie na koniec, kiedy to wszystko próbuje ogarnąć swoim umysłem, mówi coś takiego. O głębokości bogactwa i mądrości i poznania Boga. Jakże niezbadane są wyroki Jego i niewyśledzone drogi Jego. Bo któż poznał myśl Pana? Albo któż był doradcą Jego? Albo któż wpierw dał Mu coś, aby za to otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Jemu niech będzie chwała na wieki. Amen. Tak właśnie biblijni autorzy zarówno czasów Starego, jak i Nowego Testamentu zachwycali się nad wspaniałością Boga, nad Jego absolutnym górowaniem nad naszym pojmowaniem rzeczywistości, nad Jego myślami, które absolutnie przekraczają nasze wyobrażenia, których nie jesteśmy w stanie za nimi nadążyć ani ich zliczyć. Tak jak powiedziałem o tym jednym grzeszniku, który się nawrócił, w Ewangelii Łukasza czytamy: powiadam wam, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują pamiętania. Niebo, a Bóg daleko bardziej, pamięta i cieszy się, raduje się bardzo z nawrócenia nawet jednego grzesznika, kiedy jednocześnie kieruje sprawami całego wszechświata. Spróbujmy nad tym zastanowić się, jak wspaniałym Bogiem jest ten Bóg, który zechciał się nam objawić. Jak wspaniałym jest ten, w którego wierzymy. By ten zachwyt Dawida, by zachwyt apostoła Pawła nie był tylko zachwytem z ksiąg Biblii, ale żeby też stał się naszym zachwytem, naszym odczuciem, naszą codziennością, byśmy z radością, zadziwieniem i poczuciem takiego bezpieczeństwa rozmyślali nad tym, w jakiego Boga przyszło nam wierzyć, jakiego Boga możemy znać osobiście w Chrystusie, jaki wspaniały, potężny, a jednocześnie kochający i pochylający się nad każdym z osobna Bóg jest naszym opiekunem i obrońcą.
By wdzięczność i chwała towarzyszyły nam rzeczywiście jako taki podstawowy stan naszego umysłu, kiedy myślimy o Bogu.